Już po raz trzeci Klub Sympatyków Piłki Siatkowej organizuje noworoczny turniej siatkarzy amatorów. Stowarzyszenie prowadzi także Łódzką Amatorską Ligę Siatkówki, a dla drużyn występujących w tych rozgrywkach impreza będzie ostatnim sprawdzianem formy przed inauguracją tegorocznych spotkań.
W tym roku wyjątkowo dopisało dużo zespołów, będzie aż 10 zespołów. Z tego będą również zespoły spoza Łodzi, będzie zespół ze Śląska, będzie zespół z Poznania. Będą zespoły oczywiście, które grają w lidze na co dzień, ale też nowe zespoły, które chciałyby się przymierzyć, sprawdzić, zobaczyć, czy może od przyszłego sezonu wystartują. Między innymi na przykład zespół UKS-u Głusi.
Choć to rozgrywki siatkarzy, to w kilku zespołach nie zabraknie także pań. Organizatorzy przewidzieli również osobny turniej dla najmłodszych siatkarzy, uczniów Szkoły Podstawowej nr 205.
To są reprezentacje klas. Z reguły te dzieci nie mają możliwości wystąpić na zawodach, bo reprezentacja jest jedna wspólna. Natomiast tutaj jest ta możliwość, że ponad 20 dzieci będzie mogła spróbować również swoich sił.
Trzeci noworoczny turniej siatkarzy amatorów w hali Szkoły Podstawowej nr 205 przy ulicy Dąbrówki rozpocznie się w sobotę o godzinie 8:30.